Cześć, cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rafał z Detailing Ozon Mat, z takiego vloga garażowego odnośnie detailingu, kosmetyki samochodowej. Jak widzicie, auto bardzo fajnie wyprowadzone. Lakier naprawdę bardzo fajnie utrzymany. Dodam, że nie ma na tym aucie żadnej powłoki ceramicznej. Świetnie wygląda, świetnie się sprawuje. Jeżeli chodzi o mycie, czyszczenie. Oczywiście ja używam wszystkim wiadomo czego. Jak nie wiadomo, to powiem. Kosmetyków marki Optimum, które robią niestety dla niektórych ludzi, a stety dla mnie i mam nadzieję dla Was świetną robotę. Jeżeli chodzi o zadbanie własnego auta, po prostu mycie, czyszczenie, dbanie o auto, czy to wewnątrz, czy na zewnątrz. Jak widzicie, w jakim jest stanie auto przejechane ma prawie siedemnaście tysięcy kilometrów. Nie ma, mówię jeszcze raz, powłoki ceramicznej i dbane jest produktami marki Optimum. Jak widzicie, wystawiłem sobie tutaj parę gadżetów. E, wózek jest od chłopaków z Dbam o Auto ze sklepu. Wiaderko też jest w fazie testów, to tak w formie ciekawości chciałem Wam pokazać. I oczywiście to będzie przechodziło różne testy. E, znalazłem gdzieś w opakowaniu dodatkowe te zaczepy, które się bardzo łatwo zaczepiają. Wózek jest oczywiście plastikowy, można by tak powiedzieć, ale o tym sobie dalej będziemy robili testy i, e, że tak powiem, takie omówienie tego. Także oglądajcie na kanale, ale słuchajcie, chciałem Wam pokazać kilka produktów, które widzicie z Optimum. Tu macie rewizję tak naprawdę czwartą, ale w sumie to już kilka wersji było. A tu macie rewizję piątą. I słuchajcie, ta wersja, jak gdzieś dostaniecie, kupicie, nie ma problemu, świetnie Wam będzie robiła robotę. Zresztą widzicie, ja użytkuję i wykorzystuję ten produkt. Oczywiście niedługo testy rewizji piątej, powiem, czym się różni i opowiemy sobie zaraz o nowym produkcie Optimum Ultra Ceramic Seal, o którym na pewno znajdziecie niedługo odcinek w Car D N A. Słuchajcie, ja polecam tego gościa, zawsze o tym będę mówił. To jest kot detailingu i to mega zakręcony, który spada zawsze na cztery łapy i stara się udowodnić i przekonać Was, że te produkty nie dość, że do profesjonalnych studii, e, zarabiają dla Was, bo oszczędzają Wam czas, a czas to pieniądz, to oprócz tego jest to pasjonat i człowiek, który czynnie przy tym pracuje i stara się Wam przekazywać wiedzę z pierwszej ręki, jako również dystrybutor na Europę Wschodnią. Także polecam tego gościa, wchodźcie sobie na Car D N A, tam naprawdę znajdziecie jedne z najlepszych produktów, które można znaleźć, jeżeli chodzi o rynek detailingowy w Polsce. Śmiało, klepnę się w serducho, Mówię tak jak jest, bo tak naprawdę jest. Słuchajcie, ale wracając do szamponu. Rewizja czwarta. Na kanale, mówię, jeszcze Cardena znajdziecie fajnie chłopacy, Marcin właściwie z założycielem firmy Optimum, doktorem De Giusti, mam nadzieję, że nie przekręciłem, opowiadają, mówią, wprowadzają co i jak. Ponad dwadzieścia czy trzydzieści zastosowań tego szamponu praktycznie do wnętrza, jak i zewnątrz auta, o zadbanie własnego auta, czy to karoserii, czy wnętrzu auta, praktycznie wszystkich materiałów, nie ma to żadnego problemu z tym produktem. Rewizja czwarta robi już naprawdę fajną robotę, a tu mamy rewizję piątą w różnych butelkach, jak widzicie, malutka, dwieście trzydzieści sześć mililitrów, tu mamy trochę większą, dziewięćset czterdzieści sześć i oczywiście galonową, niecałe trzy przecinek osiem litra. Tak oni to robią. Rozcieńczenie standardowe do mycia to wiadomo trzydzieści mililitrów na osiem litrów wody. Ciepła, zimna, jak to woli, robi robotę, naprawdę nie ma problemu. Ale słuchajcie, chciałem porozmawiać tak naprawdę o produkcie z Optimum. Jest to pierwszy produkt marki Optimum, który tak naprawdę robi świetną robotę i zabezpiecza i daje śliskość, przyciemnienie lakieru, hydrofobowość, a poza tym środek jest na bazie wody. Tego produktu, jak każdego z Optimum, mówimy tu czy o Hypersealu, czy OptiSealu, dajemy niewielką ilość i wypracowanie go naprawdę nie stanowi żadnego problemu. Produkt trzeba zrozumieć, jest mega wydajny, mega łatwy w użyciu, natomiast trzeba troszeczkę zrozumieć produkt i ten produkt naprawdę robi robotę. Produkt kładziemy na suchy, umyty lakier, nie na mokry. Można go położyć. Szkło, piano, lakier, akryl, plastik, plastik, chrom, felgę, plastik z kołpakiem strukturalnym, piano, plastik, emblematy, rejestrację, no ogólnie wszędzie tam, gdzie jest możliwe, kamery cofania, plastik. Produkt świetny. Zabezpieczenie U V A, U V B. Oprócz tego zabezpieczenie lakieru do sześciu miesięcy. Odporność na kwas i zasadę. Chłopaki to przetestowali, oni nakręcą o tym odcinek, ja nie będę zdradzał szczegółów, ponieważ byłbym nie fair w stosunku do dystrybutora. Także słuchajcie, oglądajcie i wyczekujcie odcinka u Marcina, bo on ten produkt zawsze rozkłada na czynniki pierwsze. To co wiem, to nie mogę powiedzieć. Zachowałem to dla siebie, położyłem z pełnej butelki, która była, żeby nie było tyle. Gdzieś widać odtąd dotąd. Zużyłem, no nie wiem, no dziesięć, może piętnaście mililitrów na te auto.
Jest to auto trochę mniejsze od Kia Sportage, jest to Kia Niro i mówię, no przeszklenie, ale to jest inna szklistość niż Hyperseal. Jest to szklistość taka bardziej, bym powiedział, idąca w stronę ciepła, takiego luku, nie takiego typowego chromu, jak robi Hyperseal, ale no mega, mega, mega naprawdę fajna robota, łatwa w aplikacji, w aplikacji, przepraszam. Produkt, no mówię, zobaczcie, wyciąga ziarno, szklistość. Wygląda, jakby była położona naprawdę ceramika, powłoka ceramiczna i nie ma z tym produktów, z produktem większego problemu. Ja Wam mówię od strony takiej typowej zastosowania, e, bo wiecie, że ja to rozbieram po swojemu. Staram się nie konkurować z ludźmi na kanałach, którzy testują różną chemię, ponieważ ja staram się wyciągać tylko to, co najlepsze. Nie mówię, że polska chemia jest zła, ale tu po prostu produkt pozagina. Oprócz tego, słuchajcie, produkt niesamowicie odporny na chemię, w stronę kwasy, kwasu, zasady, o pH, śmiało mogę powiedzieć, kwasu, myślę, że pH dwa, może pH jeden, w stronę zasady, idącej już nawet w stronę alkaliczności, pH trzynaście, czternaście wręcz bym powiedział. Także produkt jest mocny, jest sztosowy, jak to mówią niektórzy moi koledzy dobrzy, znajomi, i naprawdę robi robotę. Trzeba pamiętać, że produktu dajemy naprawdę mało. Ja sobie tu nawet opisałem go hydrofobowy, bo jest naprawdę po dwudziestu czterech godzinach od nałożenia jest mega hydrofobowy. To sobie jeszcze sprawdzę, ale wierzę na słowo po prostu dystrybutorowi. Także polecam Wam ten produkt. Jeżeli możecie, kupujcie, sprawdzajcie, testujcie, piszcie w komentarzach. Naprawdę nowy produkt od Optimum, który wymiecie rynek i to ostro. Był kiedyś produkt X, był to produkt N X Zena, no niestety na tą chwilę nie mogę nic więcej powiedzieć, ponieważ dalej trwają badania nad tym produktem. No niestety produkt świetny, ale są pewne problemy z przechowywaniem produktu, dlatego nie mówię, nie wypowiadam się na ten temat i nie opowiadam o nim, ale mówię, no to co stworzyło Optimum, kciuk jak w górę, czyli łapa w górę, naprawdę sztosowy produkt. Ach, nie wiem, co nawet powiedzieć, bo mówię, no mnie zagoł ostro, no i tyle. No, także wyczekujcie odcinka u Marcina, na pewno produkt fajny. Słuchajcie, na co warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o szampon rewizję e, piątą w stosunku do czwartej, żeby ktoś nie powiedział, że nie ma różnicy. Słuchajcie, różnica jest, to ja Wam pokażę. Jest zmienionych ponad trzydzieści substytutów czy też związków chemicznych, to widać doskonale po odcieniu. Ten szampon jest jaśniejszy, nie wiem, czy to kamera odda, w zależności jak pada światło. Pada światło w stosunku do rewizji czwartej, która już była świetna, rewizja piąta, no nie dość, że ma tą śliskość, odseparowywanie brudu dużo lepiej poprawione, e, lepsza trochę hydrofobowość, e, no widać, że jest poprawione. Nie chcę się za wiele wypowiadać, ponieważ będę testował ten szampon, ale mówię, macie go dostępnego w trzech różnych rozmiarach. Od galonówki, niecałej litrówki, po dwieście trzydzieści tam sześć mililitrów, czyli odpowiadający tak naprawdę kilku myciom, trzydziestu myciom i ponad sto myciom auta, czy myciu auta, nazywajcie to jak chcecie. Także ja Wam to pokazuję inaczej, mówię, testy wózka i innych rzeczy będą trwały. Także to na tyle po dłuższej przerwie. Dziękuję, że wytrzymaliście tyle i wyczekujcie, mówię, odcinka u Marcina w Car D N A, bo warto. Warto, produkt naprawdę robi robotę. Tak jak powiedziałem, lakier, poliwęglan, plastik, szkło, chrom. Mega szklistość. Ja już widzę, że jest śliskość niesamowita w stosunku do innych produktów. Oczywiście są produkty może bardziej śliskie, ale one Wam nie chronią od U V A i U V B. Musicie to mieć na względzie. Także zapraszam do kolejnych materiałów. Pozdrawiam Was z tej strony. Rafał z Detailing Ozon Mat Płock. Cześć, trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej! Siema.